My chcemy, aby Ukraińcy w Polsce otrzymali polskie obywatelstwo i mogli wpływać na polską politykę dla korzyści Ukrainy. On to mówi wprost, po ukraińsku, w ukraińskim kanale YouTube'owym do Ukraińców w kraju i za granicą. Mówi otwarcie, jaką rolę widzi dla migrantów, którzy dzisiaj są już w Polsce, jaką rolę widzi dla migrantów, którzy dzisiaj są już w innych krajach całego Wielkiego Zachodu. O co chodzi? Chodzi nie tylko o to, aby mieć więcej pieniędzy do dyspozycji Ukrainy, która będzie musiała się albo odbudowywać w tym momencie, albo jeszcze walczyć z Rosją. Chodzi głównie o to, aby mieć jasną, określoną strategię dostępu do władzy w krajach, w których Ukraińcy zaczynają stanowić znaczącą mniejszość etniczną. Te wszystkie sprawy są sterowane z Kijowa, te wszystkie sprawy są obserwowane z Kijowa również bardzo, bardzo wnikliwie, bo rząd ukraiński, niezależnie od tego, kto będzie w nim na, na czele, będzie miał kilka problemów do rozwiązania. Problemów ekonomicznych. Kulik mówi dalej, jeżeli będziemy mieli za kilka lat osoby, które są pochodzenia ukraińskiego, ale zostały naturalizowane na obywateli tych nowych krajów, czyli uzyskały w tych krajach obywatelstwo, to będziemy mogli wykorzystywać tych naszych migrantów na Zachodzie jako lobbystów, jako wyborców, a przede wszystkim jako siłę społeczną, gdzie aby za ich pomocą wpływać na wewnętrzne procesy krajów Europy i Ameryki. I Kulik tutaj nie ma wątpliwości, mówi jasno, wymienia listę krajów, które ma na myśli. Mamy tam Stany Zjednoczone, mamy tam przede wszystkim Kanadę, mamy Niemcy, mamy przede wszystkim również Polskę, jeśli chodzi o Europę, ale mówi też otwarcie o Irlandii, o Wielkiej Brytanii, o paru innych miejscach. Ukraińcy w Kijowie zdają sobie sprawę z tego, jak ogromną siłą jest kilkadziesiąt tysięcy wyborców, którzy są zebrani w jedną spójną grupę, którzy głosują w ten sam określony sposób.